Wielu ludzi, w tym do niedawna ja, którzy próbują osiągnąć słynną sławę na yt, nigdy nie usłyszało tego, jak naprawdę to marzenie spełnić i lata dziwią się, że ich kanał nie rośnie. Jeśli mnie nie znasz, to widać, że mam rację. AleksButtoniarz jestem, miło poznać. Chciałem być popularny chyba odkąd w ogóle poznałem taką stronę jak Tytuba i chyba wreszcie zrozumiałem, jak tego dokonać, o czym wam dzisiaj opowiem. Otóż, wyobraźcie sobie takiego mnie, co robi YouTube'a prawie pół życia i ogląda godzinami jakieś poradniki, jak się wybić na yt i działają tak dobrze jak sowiecki przyrząd do świecenia w dół, czyli wcale. Coś jednak klika. Gdy dzięki <laughs> kilku takim właśnie filmikom orientuję się o tym niedocenianym sposobie na utrzymanie uwagi ludzi, sposobie na budowanie więzi z widzem, sposobie na zresztą nie będę budował napięcia, tylko powiem, o co chodzi. Opowiadanie historii. Żeby ludzie się uczyli i same piątki mieli. I to jest coś, czego nie umiem robić. I to jest ten powód. Historie są czymś, co można wrzucić dosłownie wszędzie. Nawet do śmieci, choć nie polecam. Historie pozwalają łączyć ludzi. Ale nie tak. Historie powodują ciekawość, na co dowód stanowi fakt, że dalej to oglądasz. I to nie jest przypadek. Ja cię do tego zmusiłem, opowiadając historię. Co prawda słabo, bo nie ma puenty ani zakończenia, ale jakoś zadziałała XD. Oczywiście to nie jest jakaś mikstura, która zapewni nam natychmiastowe zostanie panem bestią numer 2. To znaczy trzeba zadbać na przykład o to, trzeba zadbać, żeby mieć miniaturka, co przyciągają, ale ten ogólnie, no, najważniejsze rzeczy, jakie usłyszysz w YouTube'owych poradnikach oscylują wokół dawania ludziom powodu do oglądania twoich filmów. Najlepiej jak robisz to szybko. Szybko. Jesteś szybki. Rozumiecie? Szybki. <laughs> Pozostaje pytanie, jak skutecznie... Pozostaje pytanie, jak skutecznie opowiadać historię? Jak skutecznie dawać powód do oglądania? Jak skutecznie jabłko? Odpowiedź jest prosta. Nie wiem, dopiero się uczę, ale znam kogoś, kto chyba wie, będzie w ekranach końcowych, czyli teraz. To jest Filip Ham, on ma filmy o tym, jak dobrze opowiadać historię, to se poszukaj i nie chcę słuchać, że ci się nie chce, jasne? Ja se musiałem poszukać, to teraz ty się czymś odwdzięcz, okej?